Wymiana szybki w telefonie to usługa, która zazwyczaj nie należy do najtańszych. Koszt jej wykonania jest uzależniony od wielu czynników, takich jak model telefonu, marka i rodzaj szybki. Wymiana szybki w starszych modelach iPhone wiąże się z kosztem od stu trzydziestu do dwustu dwudziestu złotych. Dla iPhone siedem cena wynosi od dwustu dwudziestu do trzystu złotych, iPhone osiem od dwustu pięćdziesięciu do trzystu dziewięćdziesięciu złotych, iPhone X S i X R od czterystu do ośmiuset złotych. Przy nowszych modelach ceny mogą dochodzić do tysiąca czterystu złotych. Wymiana szybki w telefonach Samsung serii A to koszt od stu pięćdziesięciu do pięciuset złotych, serii J od stu sześćdziesięciu do dwieście czterdzieści złotych, a serii M od dwieście dwadzieścia do trzystu osiemdziesięciu złotych. W Samsungu Note ceny zaczynają się od dwustu pięćdziesięciu złotych i dochodzą do siedmiuset pięćdziesięciu złotych. Samsung Xcover dwa, trzy i cztery są w przedziale od stu sześćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu złotych. Samsung Galaxy S trzy, S cztery, S pięć od stu dziesięciu do dwieście pięćdziesięciu złotych. W starszych modelach serii S szybkę wymienisz wydając od dwieście dwadzieścia do pięćset siedemdziesiąt złotych. W modelach S dwadzieścia, S dwadzieścia jeden, S dwadzieścia dwa przedział jest od pięciuset do tysiąca stu złotych. Naprawa telefonu Xiaomi Redmi to koszt od stu trzydziestu do trzystu złotych, Redmi Note od stu osiemdziesięciu złotych do pięciuset złotych. Serii Mi od dwieście pięćdziesiąt do czterystu pięćdziesięciu złotych, a serii Poco od stu osiemdziesięciu do sześciuset złotych. Za wymianę szybki w telefonach Huawei trzeba zapłacić od stu siedemdziesięciu do czterystu pięćdziesięciu złotych, L G od stu sześćdziesięciu do dwieście pięćdziesiąt złotych, Nokia Lumia od stu dwudziestu do stu osiemdziesięciu złotych, a Sony Xperia od stu osiemdziesięciu do dwieście pięćdziesiąt złotych. Podane wartości są przybliżone. Końcowy koszt usługi poznamy dopiero po indywidualnej wycenie. Jeśli chcesz sprawdzić ceny w Twojej okolicy, to w opisie znajdziesz link. Określ, czego potrzebujesz, a firmy prześlą Ci bezpłatnie oferty. Napisz w komentarzu, ile zapłaciłeś za wymianę szybki w swoim telefonie. Zobacz też inne wyceny i pamiętaj, aby zasubskrybować kanał.